Kampania Czadowe Domy jest prowadzona jednocześnie w kilku krajach Europy. Dotyczy krajów Polska, Czechy, Słowacja, Rumunia i Węgry. I w tym roku w Polsce przeprowadziliśmy drugą edycję badania Honeywell Safety Index, w wyniku którego okazało się, że 28% Polaków uważa, że wyczuje tlenek węgla. Tlenek węgla jest niewyczuwalny przez żaden z naszych zmysłów. Na tle Europy wypadamy najsłabiej, ponieważ 28% Polaków twierdzi, że rozpozna tlenek węgla, 15% Rumunów, 12% Węgrów, 6% Słowaków i tylko 3% Czechów. Także nasza wiedza w porównaniu do naszych sąsiadów jest niestety najsłabsza.
Tlenek węgla jest jednym z najbardziej trujących gazów, który jest bezbarwny i bezwonny. Pomimo wzroku nie widzimy go, pomimo węchu nie czujemy. Symptomy zatrucia tlenkiem węgla są niekiedy podobne do objawów grypowych. Nudności, ból głowy to coś, co może świadczyć, że w naszym mieszkaniu niewłaściwie działa urządzenie, którym ogrzewamy lub na którym gotujemy. I to może powodować, że doszło do emisji tlenku węgla. Nie wolno nam bagatelizować tego typu sytuacji, natomiast z uwagi na to, że tlenku węgla nie widzimy, nie czujemy, najlepiej jest zamontować detektor tlenku węgla, który nawet przy najmniejszej emisji wysygna sygnał akustyczny i dzięki temu ostrzega nas, że coś wokół nas dzieje się nie tak. Z roku na rok spada liczba osób, które śmiertelnie ulegają zatruciu tlenkiem węgla, natomiast w dalszym ciągu statystyki zatruć tlenkiem węgla w Polsce są przerażające. Wzrost liczby zatruć następuje w sezonie grzewczym, natomiast tlenek węgla groźny jest przez cały rok. Tylko od 1 września roku 2014 do 31 marca roku 2015 w Polsce Straż Pożarna interweniowała 3559 razy w sytuacjach, kiedy dochodziło do emisji tlenku węgla. W wyniku tych sytuacji 2007 osób musiało być hospitalizowanych, natomiast 58 zginęło. Natomiast tylko w tym roku od 1 września do połowy listopada Straż Pożarna wyjeżdżała już prawie 600 razy, 275 osób uległo potruciu, a 5 osób zginęło w wyniku zatrucia tlenkiem węgla.